Dawaj, dawaj, dawaj. Ogóreczki lepsze od wódeczki, a woda z ogórków lepsza jest od siurków.
Od wódeczki ogórków
Świeże ogóreczki lepsze od wódeczki, z ogórków lepsza jest od siurków.
ogórki od wódeczki. Ogórków lepsza jest od cukru.
Ją ogórki kiszone, to jest ze smakiem, się ich brakiem.
Kto ogórków nie je,
Lepiej niech posieje.
bo to jadło zdrowe.
Dobrze.
No i jest
Jest smakowe. To teraz będzie refren. Musi, da, da, ale teraz dawaj trochę głośniej.
Mm. Dobra.
Dobra, też. Leśne ogóreczki lepsze od wódeczki, a woda z ogórków lepsza jest od siurków.
Ogóreczki lepsze od wódeczki. Ogórków lepsze jest od cukru.
Ogóreczki lepsze od wódeczki.
Lepsze od wódeczki.
Ogórków lepsza jest od siurków.
Gdy jędrny ogórek weź złap go za Pyta Mojzek rządki, z koprem zrób porządki.
Urek. Szurek. Oki. Rządki.
Czosnek też być musi, chrzan goryca Teraz rób solniczka, całość do słoiczka.
Si. Usi. Ja. Słoiczka. <laughs>
Ale dobre to.
Porządna piosenka. Tylko byśmy powinni, powinniśmy też z kamerką włączyć, nie?
No.
Lepsze od wódeczki, a woda z ogórków lepsza jest od siurków.
Lepsze lepsze jest od cukru.
Ne ogóreczki lepsze od wódeczki, dla ogórków od siurków.
Korniszony jemy, dobrze się czujemy.
Z. M.
Ukiszone lepsze, tuczą nas na wieprze.
Prze. Prze.
Swojskie ogórtasy, dobre do kiełbasy, pasują do wódki, zwłaszcza do żubrówki.
Czasy. Czasy. Ski. Żubrówki. <laughs> No wystarczy tego. Subskrybujcie ten kanał. <laughs>